Faktycznie, dzisiaj jesteśmy na pierwszym biegu noworocznym organizowanym przez grupę biegową z Władysławowa Biegamy Razem Władysławowo. Jest to impreza, która, którą chcielibyśmy, aby była cykliczna, impreza masowa, tak. Mamy gości z Helu, mamy gości z gminy Puck, mamy gości z Wejherowa, nawet przyjechało kilka osób z Gdyni. Start, impreza jest zróżnicowana, ponieważ są trzy, trzy dystanse, tak. Pierwszy dystans to jest Kuźnica Swarzewo, drugi Chałupy Swarzewo i Władysławowo Swarzewo. Także każdy może na swoim dystansie po prostu się, się sprawdzić. Jeżeli chodzi o listę, lista przewidywała czterdziestu siedmiu uczestników i po frekwencji widać, że jest dużo, dużo więcej. Natomiast przybiegli wszyscy. Nie był to typowy wyścig na czas, było ta, była to impreza taka, aby się zintegrować, aby się wspólnie poznać, żeby wspólnie wejść w nowy rok dwa tysiące szesnasty. To prawda, to prawda. Lubimy duże wyzwania. W związku z tym postanowiliśmy taką grupę stworzyć i jak widać, coraz więcej osób się interesuje bieganiem. W związku z tym wyszliśmy im naprzeciw, aby się integrować, żeby biegać wspólnie. Chcielibyśmy, aby ten bieg wpisał się na stałe w kalendarz tutaj imprez nie tylko gminnych, ale i powiatowych. Przede wszystkim chciałbym podziękować panu wójtowi gminy Puck za udostępnienie tego miejsca. Jest to stanica w Swarzewie, świetne miejsce, gdzie się wszyscy dobrze czują i no, chcielibyśmy podziękować, no i w przyszłym roku również będziemy o to samo miejsce prosili.
Ja ci mogę wlać. Ale co ty chcesz? Herbaty, nie? Jak grzańca? Herbata? Ja grzańca.
Tak, tak, tak. My jako goście tutaj ogólnie, no jak większość zresztą, bardzo fajna impreza, organizacja, no już drugi bieg taki, w zeszłym roku też był, ja nie byłem osobiście, ale bardzo, bardzo, bardzo fajny. Pogoda taka jaka jest, no trochę popadało w Kuźnicy, ale ogólnie nie można narzekać. Bardzo, bardzo fajnie. Tutaj przywitanie na mecie, rewelacja, wszyscy biegli w sumie takim tempem w miarę spokojnym i bardzo fajnie, bardzo fajnie. Bardzo fajna, bardzo fajna trasa, bo mówię, z ścieżką rowerową, tak samo jak bieg papieski z Jastarni do, do Władysławowa, bardzo fajnie, fajnie się biegnie. Tutaj też ten odcinek jest akurat taka fajna trasa, mówię, tak jak bieg jest też Polski Zaślubin z morzem. Tutaj będzie ta góreczka, akurat my dzisiaj jej nie zahaczyliśmy, ale, ale góreczka tutaj też weryfikuje swoje treningi, także bardzo fajnie, fajnie się biega. Najważniejsze to jest fajna zabawa, atmosfera, bo tutaj nikomu nie chodziło o jakieś wyniki, o czasy, o coś, tylko żeby każdy się fajnie bawił i, i to było najważniejsze. I to się udało, tak? Wszyscy są uśmiechnięci, nikomu nic się nie stało, nikt się nie poślizgnął, nie skręcił nogi. I to najważniejsze. Teraz wszyscy się najemy, nikt nie będzie widział, że biegacze jedzą jakieś tam tłuste kiełbachy i inne rzeczy. Także.
No trzeba.
Bardzo dobry. Nie ma y, dobrego dnia na bieganie, każdy dzień jest bardzo dobry, tak powiem. Powiem panu tak, trasa ogólnie mierzyła razem szesnaście kilometrów, ale po drodze byli zawodnicy, którzy startowali z Chałup na dystansie jedenaście kilometrów i byli też tacy, którzy startowali z Władysławowa na dystansie pięć kilometrów. Ale powiem panu, pogoda nam dzisiaj tak sprzyjała, że ten dystans, nawet szesnaście kilometrów, ja nawet nie wiem, kiedy to zleciało, naprawdę. Bo inaczej biega się w grupie, jak się tak rozmawia, plotkuje się, śmieje, to człowiek nawet nie wie, kiedy już jest ta meta. Tym bardziej, że ideą dzisiejszego biegu nie było kto pierwszy, tylko biegniemy razem.
W zeszłym roku we Władysławowie. Chcieliśmy naprawdę wszystkim podziękować za uczestnictwo. Ta impreza jest, odbywa się dzięki pracy wielu osób, wielu osób, dlatego z naszej grupy biegowej. Przygotowaliśmy dla Was medale, dyplomy, przygotowaliśmy dla sponsorów specjalne podziękowania.
Dziękuję. Biegła ostatnia, dostaje pierwsza. Ostatni są pierwszymi.
Kasia.
I do zdjęcia od razu. Ostatni są pierwszymi.
Gratuluję. Ja bym chciał, żeby, żeby najpierw wyczytać zwycięzcę tego biegu. Dla...
Ale, ale który to to był? No ale to się nie liczy, on się na liga.
Brawo dla zwycięzcy! Brawo! Co prawda nie mieliśmy się ścigać, ale gratuluję. Gratuluję. Już szukamy.
On tylko na jednej nodze biegł.
Dobra robota.
Aneta Słowińska, nasz Prezes wręcza medale, prezes wręcza medale.
Gratuluję.
Zasłużyłam. Piotr Elwar!
Brawo!
Piotr Elwar! Piotr! Dobra. Ewa Elmiś-Herman!
Brawo!
Beata Sikora!
Brawo!
Beta, Beta. Dziękuję bardzo. Beta, Beta. Nas tutaj.
Uwaga.
Gratulacje.
Anna Janowicz-Łowiecka. Jarek Zalewski.
Brawo!
Krystian Ciskowski!
Brawo!
Krystian! Krystian!
Krystian!
Dziękuję. Dziękuję.
Ela Ciskowska!
On jechał w samochodzie?
Magda Dodon!
Magda!
Magda! Magda! Magda! Magda! Damian Buczkowski!
Specjalista piły!
Inna liga.
Gratulacje, to chyba czołówka była tego biegu.
Wow, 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 wow.
Sportowy biegacz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Włodek Mironczuk!
Włodek Mironczuk!
Włodek! Monika Staszewska!
Monika!
Danka Weltner!
Brawo, brawo!
Ale ja nie wiem, gdzie jest Nina. A mama idzie tam. Brawo.
Dzięki za Magda Myślisz!
Dziękuję.
Dominika!
Dziękuję bardzo.
Lewińska! Jest! Trafiona! Darek Lesner! Darek Lesner!
Jest, jest, Darek!
Darek! Trzymam tempo! Marek Gregory! Agata Ośmian!
Pierwszy w tym roku, pewno nie ostatni.
Magdalena Cichowska! Magda, Magda! Cicha tak zwana. Marcin Kortas! Brawo dla Marcina! Wraca po kontuzji! Sylwia Kocha! Adam Wraca! Anna Marciniak! Anna Marciniak!
To pierwszy w tym roku.
Macie piąta!
Może sam się zapakuje.
Idę, idę, idę. Chciałam wyjść. Kasia Stepniak! Jużyna Kłosowska!
Pewno pierwszy.
Grupa pierwszy raz zorganizowaliśmy.
Dziękuję! I uwaga! Zresztą
Mam ja.